W programie Teraz Inowrocław. Kolejki chętnych, aby przyjąć preparat w punkcie szczepień powszechnych w hali widowiskowo-sportowej w Inowrocławiu. Tylko do dwunastego maja zaszczepiło się tu trzynaście tysięcy chętnych. W uzdrowisku odbył się pierwszy bieg dla dzieci niepełnosprawnych pod hasłem Miej serce do biegania. Rusza sezon kulturalny w Inowrocławiu. W mieście odbył się długo wyczekiwany tydzień teatru, a od czwartego do trzynastego czerwca potrwa Inopop Festival. Przed halą widowiskowo-sportową w Inowrocławiu stoi spora kolejka każdego dnia. Mieszkańcy Inowrocławia i nie tylko przyszli tu nie aby śledzić rozgrywki sportowe, ale po zdrowie, żeby walczyć z koronawirusem, szczepiąc się przeciwko tej chorobie.
Dla jednych to jest niby lepiej, dla drugich trochę gorzej. Nie każdy chce się szczepić, ale to jest wybór dobrowolny tak naprawdę.
Żeby to wszystko ruszyło do normalności, no to jednak muszą się wszyscy zaszczepić i tam jak dla mnie to trzeba patrzeć też na innych, tak?
Uważam, że to jest potrzebne po prostu dla społeczeństwa i chcę być odpowiedzialna po prostu.
Wiele osób w mojej rodzinie przeszło już COVID. Na szczęście dość lekko odpukać, ale no, no jest to jakaś szansa, tak? Żebym ja nie przeszedł, pomimo mojego młodego wieku, dwadzieścia trzy lata, ale no, mam nadzieję, że go nie przejdę dzięki szczepieniu, nie?
Trzeba się zaszczepić po prostu, żeby, żeby innych nie zarażać i siebie zabezpieczyć, żeby powiedzmy to było w jakiś sposób taki, no że po prostu sam siebie chronię też i swoich bliskich.
W obiekcie działa punkt szczepień powszechnych, jeden z trzech takich na terenie powiatu inowrocławskiego. Do dwunastego maja zaszczepiło się tu około trzynaście tysięcy osób.
Jest pełna dostępność dla wszystkich chętnych, jeżeli chodzi o szczepienia. Mało tego, do tego momentu była również pełna dostępność, jeżeli chodzi o wybór szczepionki. Jednej z dwóch można było sobie wybrać. Nadal możemy i będziemy i wszystko robimy, aby taka możliwość była. Dla mieszkańców Inowrocławia, dla wszystkich chętnych możliwość zaszczepienia się w ciągu, no nie wiem, dwudziestu czterech godzin nawet. Dziewięć zespołów szczepieniowych działa na hali kilkuosobowych. Pracownicy Ośrodka Sportu i Rekreacji służą dodatkową pomocą informacyjną. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy z wypełnieniem dokumentu, to pomagają. Tu traktowany każdy jest jak osoba, jak gość.
A my zachowujemy się z pracownikami tak jak gospodarze, którzy przyjmują gości. Tu nie ma petentów. Tu są po prostu goście obsługiwani przez nas z należną troską. I bardzo się z tego cieszę, że od tych dwóch tygodni dzięki tym działaniom kilkanaście tysięcy, prawie dwadzieścia tysięcy mieszkańców nie tylko Inowrocławia, ale i innych miejscowości zostało zaszczepionych w godnych warunkach. I zbieramy bardzo dużo pochwał i nie ukrywam, że jest to bardzo miłe dla wszystkich pracowników.
Nadal jest dużo wolnych terminów i chętnych z całego regionu. Punkt został uruchomiony i dostrzeżony za sprawne przeprowadzenie procedury.
Szczepimy tak obecnie około tysiąc, półtorej osób y, dziennie. Także non-stop pracujemy, docelowo chcemy jeszcze więcej, jesteśmy przygotowani na o wiele większe ilości.
Hala widowiskowo-sportowa jest duża, dlatego wszystko przebiega sprawnie i w komfortowych warunkach, zarówno dla zespołów medycznych, jak i pacjentów.
Szczepionki są potrzebne, zaszczepienie się jest potrzebne. Obowiązuje w tej zasa-, w tej, w tej, obowiązują tutaj reguły dowolności oczywiście, więc tylko ja mogę apelować w trosce o zdrowie i życie wasze, mieszkańcy, ale również i waszych rodzin i przyjaciół. Bo jeżeli ktoś o sobie nie chce pomyśleć, no i chociaż pomyśli o innych. Także apeluję o poddanie się szczepieniu, a nie tylko apeluję, ale pomagamy. Pomagamy, tworząc taki punkt tutaj w Inowrocławiu i zapraszam do skorzystania z tych usług.
Choć obecnie jest mniej zachorowań na COVID dziewiętnaście, szczepienia są szansą na powrót do normalności, a na tym tak bardzo nam wszystkim zależy. W Inowrocławiu odbył się pierwszy bieg dla dzieci niepełnosprawnych Miej serce do biegania. Dziecko i rodzic lub opiekun w charakterze tak zwanego pchacza mieli do pokonania dystans dziesięciu kilometrów.
Witamy, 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 fizjoterapia!
Miej serce do biegania, czyli miej zdrowe serce do biegania. E, zacznij coś ze sobą robić, zadbaj o to serce, no i miej serce do biegania, miej tą wrażliwość, e, miej ten zapał e, i zrób coś dla innych bezinteresownie.
W biegu uczestniczyły dwadzieścia trzy drużyny. Bieg dla dzieci niepełnosprawnych Miej serce dla biegania odbył się w Inowrocławiu po raz pierwszy. Na linii startu pojawiły się drużyny z całej Polski.
Formę się dało utrzymać, nawet się udało schudnąć, więc jest super. Tutaj tylko i wyłącznie zabawa na zasadzie treningu, a w przyszłości planujemy triatlon, pełnego Ironmana, ale czy się uda? Zobaczymy.
Honorowym patronem był prezydent Inowrocławia Ryszard Brejza, a imprezę zorganizował Ośrodek Sportu i Rekreacji. Odbyły się też imprezy towarzyszące. Jak zapowiedzieli organizatorzy, tak też się stało. Wszyscy uczestnicy byli w tych zmaganiach zwycięzcami.
Na ten tydzień miłośnicy teatru czekali bardzo długo. Pandemia pokrzyżowała plany organizatorom, ale warto było uzbroić się w cierpliwość, bo w ostatnim tygodniu maja na deskach Miejskiego Teatru nie zabrakło spektakli, także muzycznych, które były osłodą dla stęsknionej publiczności. Kujawskie Centrum Kultury i miasto Inowrocław na Tydzień Teatru zaprosili artystów scen krajowych.
To, w jaki sposób zostali artyści teatralni przyjęci tutaj w Inowrocławiu, to jest po prostu bajka. To jest coś, na co czekali ponad rok. Rozmowa z panią Joanną Szczepkowską, którą prowadziliśmy po spektaklu Goła Baba, uświadomiła nam, że dla tych ludzi to była jak nowa, tak naprawdę nowy start w nowe życie aktorskie. Pani Szczepkowska przyznała nam, że nie grała od ponad roku i czterech miesięcy. Nie była na scenie. Dla niej wyjście z projektem na, na deski sceniczne w Inowrocławiu było jak gdyby nową zupełnie premierą.
Tydzień Teatru to prawdziwa gratka dla miłośników wysublimowanej muzyki i sztuki aktorskiej. Przekrój wydarzeń, począwszy od kultury, rapu, poprzez humor i grę aktorską na najwyższym poziomie, aż po rock, stanowił mocny akcent tegorocznego, tak długo wyczekiwanego wydarzenia.
No, a, a, no, no. No nie jest to nic przyjemnego, nie, nawet dla mnie, no ale no nie zostawił mi pan żadnej furtki.
Bardzo się cieszę, że mogę wreszcie po prawie półtora roku wrócić na deski i spotkać się z publicznością. Oczywiście w trakcie pandemii były próby podejmowane takie, żeby grać online, coś się spotykać, coś kombinować, ale to, to, to online teatr online nie żyje, teatr bez, bez widza nie żyje, więc nareszcie, chociaż jeszcze w reżimie sanitarnym i pięćdziesiąt procent tylko publiczności i <laughs> za połowę stawki w związku z tym, ale i tak się cieszę, że, że, że możemy jakoś wrócić po, pomału do pracy.
Na początek publiczność obejrzała spektakl muzyczny Demono w projekcie Osiecki.
To przypadek, jak zresztą większość rzeczy w naszej historii. Dyrektor Teatru Nowego w Poznaniu widział nasz koncert akustyczny i po tym koncercie zgłosił się do nas z propozycją, żebyśmy przygotowali recital na festiwal Pamiętajmy o Osieckiej, który odbywa się właśnie w Teatrze Nowym w Poznaniu. Jakby zakontraktował nas rok na rok, na rok wcześniej. Pierwszy raz w życiu mieliśmy taką historię, że ktoś, ktoś w ten sposób jakby nas Zakontraktował, myśląc, że pewnie blefuje. <laughs> Powiem szczerze, na początku tak myśleliśmy, że, że pewnie przyszedł, spodobało się, może to jakiś moment uniesienia chwilowy, ale niestety za pół roku zadzwonił i mówi, no i jak, na jakim jesteście etapie? I wtedy zrozumieliśmy, że to niestety trzeba zrobić. Znaczy niestety, niestety i stety.
Kolejnym wydarzeniem Tygodnia Teatru było przedstawienie Anatewka.
A pamięta pan? To jest opowieść o bardzo wymieszanych ze sobą, w której są wymieszane ze sobą elementy. Elementy koncertu, elementy teatru, wymieszane piosenki aktorskie, żydowskie piosenki aktorskie z lekką fabułą, która toczy się jak w skrzypku na dachu we wsi Anatewka, z jej głównym bohaterem, który ma trzy córki i zastanawia się, jak tu zrobić, Panie Boże, żeby dobrze te dzieci wydać za mąż.
W rolę prowadzącej cały tydzień teatru wcieliła się aktorka Beata Kawka.
Specjalnie przygotowanym dla Państwa jako pewnego rodzaju zapowiedź. Finalnie jestem bardzo zadowolona, bo zobaczyłam e, znajomych, przyjaciół e, z powrotem, a poza tym e, no to, to moja taka największa radość, że teatr wraca do Inowrocławia, że, że po latach takiego trochę mam wrażenie pustyni, no bo oprócz takich objazdowych spektakli e, co jakiś czas nie było takich zdarzeń teatralnych, które ja bym powiedziała, że nas gdzieś ubogacają, że nie tylko, że tak powiem, powodują, że przepona ćwiczy, tylko że jeszcze jest jakaś głębsza myśl, że jest to gdzieś jakaś na przykład fajna literatura i to wszystko się wydarzyło właśnie w tym tygodniu. No a plany są takie, że od jesieni będziemy współpracować i ja będę przywozić, będziemy produkować, też współprodukować spektakle, które będą dedykowane tylko Inowrocławianom.
Tydzień Teatru otwiera wiosenno-letni sezon kulturalny w Inowrocławiu. Już czwartego czerwca startuje Inopop Festival z plejadą gwiazd polskiej estrady, ale także świata literatury, radia i telewizji.
Myślę oczywiście bardzo mocno o tym, jak ten projekt zostanie przyjęty przez Inowrocławian, mam nadzieję także, że przez pozostałych mieszkańców naszego regionu. Ale mam wrażenie, że, że to jest, to jest jakaś, jakaś naturalna kontynuacja tego, co właśnie w mijającym tygodniu się dzieje. Czyli tego, że nabieramy rozpędu, że staramy się pokazać wszystkim, że, że, że kultura musi być żywa, musi mieć kontakt z, z widzem i że tak naprawdę naszym celem jest uświadamianiem wszystkim w Inowrocławiu, jak istotne jest spotykanie się z artystami. Dla artystów znowu będzie to też pewnie wyzwanie, bo ci, którzy się spotkają w Inowrocławiu na rynku z publicznością, znajdą się tam w zupełnie nowych rolach. W, w, w roli tak naprawdę w, gości opowiadających o swojej rzeczywistości, ikon popkultury. No i to wszystko oczywiście będzie okraszone i muzyką, i nagrodami, i dużą ilością różnego rodzaju konkursów, i zabawami dla dzieci.
To wszystko w programie Teraz Inowrocław. Na kolejny magazyn zapraszamy za miesiąc.